pomysłu na ten zamek. Świetnie to wygląda. Wiadomo, mogłoby wyglądać lepiej, ale i tak jest całkiem spoko. I co najważniejsze, możemy sobie to ładnie tutaj obejść. No i zobaczyć, kto nas atakuje ewentualnie z tej strony. O proszę, widzisz. Nie spodziewałaś się mnie tutaj. Tu mamy jedno takie miejsce obserwacyjne, tu mamy drugie miejsce obserwacyjne, proszę ja ciebie. Niestety niczego nie możemy na tym pomoście stawiać. Ubolewam nad tym, ale no cóż, jest jak jest. Coś tu będzie można później położyć. Tu mamy jeszcze jedno miejsce obserwacyjne, proszę ja ciebie, dla chłopa, żeby tutaj sobie obserwował, kto tutaj przychodzi, kto odchodzi i tak dalej. No kurczę, nie najgorzej, nie najgorzej. No. Moim zdaniem całkiem spoko. A w tym momencie, proszę ja ciebie, jako że i tak, czy inaczej zresztą, mamy jeszcze questika do wykonania, a ja nie chcę jakoś szczególnie budować jeszcze przed tym, jak dacie jakieś porady, czy ewentualnie pomysły. O, może w ten sposób, nie porady, tylko pomysły.